Nieźle, nieźle.
No Thingiverse najwięcej.
Nie, no pokażę napięcie, jakie daje.
Kurde, Łukasz mi coś tutaj namachał. Jaka to była?
Ale samo zasilanie z akumulatora.
Żeby na napięcie akumulatora
No tak, to był tak.
Widać ten zasz, panie warstwy. To trzeba zrobić z cieńszych warstw.
No tutaj to jest
Ale no właśnie nie, trzeba to jakoś inaczej wpisać niż ty wpisywałeś.
A wyobraź sobie, że są dwuekstruderowe, że na przykład trzy, że możesz na przykład pierwszą warstwę robić niebieską, drugą czerwoną, niebieską.
Spoko.
Sky is the limit. Tak, tak. Trzeba one muszą być skalibrowane i tak dalej.
Oj, coś się popsuło.
Wiesz co, trzeba poczekać.
Albo dwa takie.
Połączymy się z internetem.
Nie no.
A nie, może pani wziąć sobie. Wypluć momencik. Nie, nie, jest niepodgrzewana jeszcze. Ona będzie podgrzewana. Nie?
Ale trzyma się materiał?
Jakoś się trzyma. Słuchaj, ja dzisiaj o 4 rano zrobiłem pierwszy wydruk po prostu na niej tej, tak? Piec, znaczy stół był trochę uszkodzony i muszę dopiero, że tak powiem, założyć stół, nie? Czekaj, miałem tutaj taki kwadracik zielony, nie wiem czy...
Na początku jak jest jeszcze lekkie, to chyba się ślizga, nie?
Tak, tak. Dobra. Teraz puścimy, tylko jeszcze muszę... Jeszcze jest za zimne, żeby... Dobra, wyciska klej, znaczy, że będzie drukować. Dobra. Za 7 sekund, 6, 5, 4 wystartuje. Ja się nimi zainteresowałem pod kątem maksa, żeby jakieś tam koszyczki do baterii, podpórki pod wyświetlacze, tego typu rzeczy móc sobie drukować. No patrz, popatrz, coś tam się nawet przykleiło, no nie? Znaczy jak zależy jak ją ustawisz, to na przykład przed pierwszym wydrukiem ona może robić sobie takie kółko i jak widzisz, wtedy ona rozpęd, traci ten, że tak powiem, klej niestabilny. To jest raz, a dwa, dzięki temu widzisz, czy masz ją dobrze spozycjonowaną w osi Z. Jak to kółko ci zrobi w ten sposób, to znaczy, że jest nieustawiona, no nie?
Podgrzewany masz stolik?
Nie.
Nie?
Jak musimy wszyscy tak mocno na niego patrzeć, grzej się, grzej się, grzej się.
Trzyma się w miejscu, nie przesuwa się razem z...
Wiesz co? Na to są takie sztuczki, że na przykład możesz ustawić, że pierwsza warstwa ma być bardziej gorąca. No nie? Można tam sobie nastawić. Można na przykład lakierem do włosów sobie psikają, no różne tam sztuczki, tak? Ten stół będzie grzany, tu jest przygotowany, jest wyjście na stół grzany, tylko muszę tamten, który byłem się miałem poprzednio się trochę psuł.
Co zamierzasz drukować?
Wiesz co, no ja się zainteresowałem tym pod kątem części do Maxwell, tak?
Gołe baby.
Wiesz, jakiś tam wiesz, koszyczek do baterii, podpórkę pod wyświetlacz, tego typu rzeczy, tak?
No ja trochę czytałem o tych drukarkach, ale jakoś niestety...
Słuchaj, jak poszedłem do kolegi, akurat to już jest zdewastowane i powiedziałem, weź mi wydrukuj coś takiego, tak?
No ale to nie jest drukowane.
To jest drukowane z drukarki.
To jest drukowane?
Tak. Tylko że z drukarki, która ma głowicę 0,3. No widzisz, to nie jest drukowane, no.
No.
No, przyjrzyj się, za to już jest zdewastowane i uwierzysz, że jest wtedy zdrukowane. Weź palcem, widzisz? Bo ma popękane brzegi są.
Ile jest koszt mniej więcej takiej drukarki?
Wiesz co? Ja powiem tak, żeby coś sobie zacząć, jak ktoś się mówi do majsterkowania, to by trzeba dwa koła na to wyrzucić, no nie? Tam od 1500 do 2 kół, żeby już coś zacząć sobie tam coś bawić się, no nie? Natomiast ja będę ją zabudowywał, żeby miała, wiesz, pełną zabudowę, żeby, wiesz, termicznie wiatr, nie tego. Bo przy takich bardziej poważnych wydrukach to, wiesz, zawieje ci i go skurczy, tak? Dlatego lepiej, jak jest to zamknięte w akwarium, no nie?
A masz coś super jakości? Jakiś wydruk jeszcze oprócz tego?
Nie, wiesz co, te mam od kolegi, akurat to jest, wydrukował kolega nowe kółka i tu zostały założone, a to zostało stare zdemontowane, tak? I właściwie kolega, to jest pewnie słabe, to mi to złam, tak? Tutaj bardzo fajnie widać tą strukturę. No weź spróbuj to złamać, ale nie używaj stołu.
Nie no, jak mówisz, że się nie da, bo ja trochę czytałem na temat tych drukarek, ale nigdy w ręce nie miałem efektu.
No spróbuj, no. No. No widzisz, no to teraz masz okazję. Dlatego to jest, ja przyszedłem do kolegi i mówię, słuchaj, wydrukujmy coś a la pudełko od zapałek, tak? On mówi, żeby nie było takie proste. No to dodał napis tu i jeszcze porobił tu otworki, tak?
Nie no, zaczynam nabierać szacunku.
No. Tylko że to jest drukowane u kolegi, który używa od pół roku tej drukarki, tak? Ma ją skalibrowaną i ma cienką dyszę, tak? A to jest moje...
Części do niej też są wydrukowane.
A ja pierwszy wydruk na niej zrobiłem o 4 nad ranem.
Koszyczek zrobił, no niesamowite.
Proszę. Następny, tak?
Jarek, zrób to jako nagrodę dla pani.
Dobra, drukujemy pierścionki, nie? Trzeba coś nasmarować pewnie.
Można
Jeszcze nie.
Przechodzimy już do samego konkursu.
2013, czyli przydatne urządzenie krótkofalarskie, które w tym roku odbywało się po raz, konkurs odbywał się po raz czwarty.
Pełna jest mniej wytrzymałość.
Jak mówiłem, <clears throat> startowało 13 uczestników. Wczoraj piątek 13, dzisiaj 13 uczestników. Wystawione zostało 19 prac. W kategorii A 7 prac i komisja konkursowa w składzie Jacek Bogusz, reprezentant AVT i elektroniki praktycznej, Andrzej Janeczek SP5AHT Radio
Dedykowany do Spokojnie można wyjąć stykę i podłączyć wewnętrzną.
oraz dwa skromne osoby pomocniczo, Jarek Rząsalski SP6MLR i ja, Waldek Szwejdy 3D6 Leonardo Radny.
I ona będzie zamknie brodniki całość.
Wybraliśmy w grupie A jako może najlepsze urządzenie, najlepiej wykonane i najlepiej promujące polskie krótkofalarstwo i polskie konstruktorstwo TRX Huzarek, prezentowany przez Macieja SP5CGI. Maciek jest na sali?
Na przepust kablowy, można jakieś i sobie to nie?
Tak.
No i spokojnie będzie sprężarkę na później robić.
Silniki do drukarki?
Dziękuję. Na temat samego Huzarka. Grupa Huzar zawiązała się mniej więcej 2 lata temu wokół forum Homemade. Na pewno wszyscy, a jeśli nie, to znakomita większość z Was wie, o co chodzi. W ciągu dosłownie
Ile jest teraz termometrów?
Nie wiem, chyba 0,2 ustawiłem albo 4 razy.
półtora roku zbudowali naprawdę bardzo dobre radio. Było prezentowane tutaj przez grupę też na tej sali dużej.
Złapałeś to?
I wydaje mi się, że no, jest na tyle warte rozpropagowywania, ponieważ jest to nasza rodzima polska konstrukcja.
Już następny znaczy filmie.
Chyba od czasów SP5 WW.
Co to było? Bogini płodności?
Mająca, mamy nadzieję, że rozprzestrzeni się na tyle tak, jak właśnie to konglomeraty
To jest coś robione po polsku?
Zauważysz, że popracujesz
przedsiębiorstwa. Pozostali koledzy oczywiście w tej grupie A prezentowali naprawdę ładne urządzenia, natomiast no, byliśmy zmuszeni wybrać kogoś na pierwsze miejsce i to właśnie uznaliśmy, że jest najlepszy Huzarek
no, dzięki temu zmiany i będzie pełny. Czy tam jest bardziej wydrukowane
jest tym urządzeniem.
ciągle.
W grupie B, czyli w tej grupie urządzeń nadawczo-odbiorczych, nadajników, odbiorników, transceiverów, jako pierwszy projekt został nagrodzony nadajnik małej mocy pracujący w paśmie średniej.
Przeznaczony głównie do emisji QRC, czyli tej włącznej
No dobra.
Bezpośrednio KLP, bardzo proszę
Mam nadzieję, że nasi nie obronią sobie przy
Bardzo dziękuję bardzo, że
Lepsza fantazja.
Jako drugie urządzenie
No,
został wybrany, wyróżniony odbiornik linii SDR SQ5STU.
To mniejsze to jest końcówki.
Znaczy, nie dynda się model.
No. Model stoi.
Kusi mnie coś takiego.
Model stoi, a głowica bierze, nie? I nie szarpie modelem, że jak model się odklei, to skalibrować, żeby cofnąć do punktu lecieć.
To wydrukuję, nie?
Troszkę szybkie tak to jest silnik W poziomie?
Kamerowałeś to? W jakiej postaci jeszcze było widać w poziomie? Mhm.
Ludzie takie robią, takie ciśniki. To jest podawane,
Tak. Ta śruba ma taki rowek i ona tym rowkiem podaje taki radełkowany rowek.
Zmusza pcha drut.
A ilu watowa jest ta grzałeczka? Ilu watowa?
40.
40. Na podobę jak w pistolecie, tak?
Tak mniej więcej, no nie? Zobacz, tam jest zasilacz 24 V na takim 3-metrowym przewodzie, no nie?
Mhm.
No, 350 watów tam
Nie, bo stół dużo bierze.